Czym są prawa człowieka i co z nich wynika? Dlaczego i jak dotyczą nas wszystkich? Jak wygląda sytuacja w różnych częściach świata i co my mamy z tym wspólnego? O prawach człowieka po ludzku to podcast Amnesty International, z którego dowiesz się więcej o prawach człowieka, czy i jak są przestrzegane w Polsce i na świecie i jak możesz działać.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Ja się nazywam Adam Ploszka.
Ja się nazywam Anna Błaszczak-Banasiak.
Dziś w tym kolejnym odcinku postaramy się porozmawiać i przybliżyć Państwu samą ideę praw człowieka, to czym są, na czym polegają, z czym się je je, jeżeli tak można powiedzieć. I w takim razie może bez zbędnego przedłużania zaczęlibyśmy. Aniu, czym dla Ciebie są prawa człowieka?
No właśnie, prawa człowieka to są takie gwarancje, które pozwalają nam, tak zwanym zwykłym, szarym obywatelom, czuć się bezpieczniej w swoim państwie, bo chyba warto zacząć od tego, że prawa człowieka z założenia mają ograniczać władzę. Ja często powtarzam, że prawa człowieka utrudniają rządzenie, bo po to są. I wszystkie te głosy, które pojawiają się czasami w debacie publicznej, prawa człowieka nie mogą nas ograniczać, albo prawa człowieka są zbyt wymagające, no to jest właśnie to niezrozumienie. Prawa człowieka to jest coś, co ma gwarantować każdemu obywatelowi, że władza jego państwa te najbardziej fundamentalne, najbardziej podstawowe prawa będzie szanowała bez względu na wszystko. A więc nieważne, czy inaczej byłoby szybciej, taniej, łatwiej. Nie. Ma być być może drożej, być może dłużej i na pewno nie łatwiej, ale z poszanowaniem tych podstawowych praw i wolności.
To jest bardzo fajne, co mówisz, bo mi to zawsze też kojarzy się, prawa człowieka kojarzy mi się ze słowem granica. Granica i to nie tylko w kontekście granicy tego, co teraz się dzieje na granicy, ale bardziej nawet granicy władzy. I pamiętam, kiedyś czytałem taki tekst, który właśnie ładnie był zatytułowany Prawa człowieka, granice władzy, wyznaczającą taką ramę, za którą władzy nie można przekroczyć. I też pamiętam, jak kiedyś starałem się tłumaczyć, czym są prawa człowieka, to wtedy posługiwałem się taką, może nie najlepszą, ale mimo wszystko mam wrażenie cały czas trafną metaforą miecza i tarczy, która pokazuje, że prawa człowieka mogą zarówno służyć jako miecz i tarcza w relacji z władzą publiczną właśnie, czyli tarcza chroniąca nas przed nadużyciami władzy, ale także miecz pozwalający nam czegoś domagać się od władzy, czyli walczyć niejako z władzą, która nadużywa swoich kompetencji, swojej pozycji w relacji do nas. I w tej perspektywie lubię myśleć o prawach człowieka, Bo ta perspektywa pozwala też dostrzec to, że właśnie władzy czasem, która chce iść na skróty, która chce sobie pozwolić na za dużo, łatwo uciekać od tej odpowiedzialności wynikającej z praw człowieka, o której ty mówisz. I jeszcze jeden wątek, który tak wydaje mi się warto o nim wspomnieć i który czasem się gubi, bo właśnie skupiliśmy się na władzy, bo to dla nas jako prawników dość oczywiste, ale warto chyba wspomnieć o tym też, myśląc o prawach człowieka, że one faktycznie kluczowe dla nich jest występowanie w relacji z władzą. I dlatego nie mówimy o prawach człowieka w relacjach między zwykłymi ludźmi, czyli tak jak tu siedzimy i gdybyś, no nie wiem, spoliczkowała mnie teraz, to nie powiedzielibyśmy o naruszeniu praw człowieka, tylko raczej o, powiedzmy, naruszeniu, powiedzmy, jakiejś nietykalności cielesnej, po prawniczemu ujmując to zagadnienie. Natomiast gdyby na twoim miejscu siedział policjant, no to wtedy już jak najbardziej możemy się zastanawiać, czy nie doszło tutaj do naruszenia praw i wolności. Więc jakby to jest, wydaje mi się, kluczowe też.
No tak, bo to właśnie opisuje tą relację, dokładnie tak jak mówisz, czyli prawa człowieka chronią mnie w pewnym uproszczeniu przed rządem, czyli nie są o takich pospolitych przestępstwach karnych. Dlaczego tak jest? Przede wszystkim dlatego, że o przemocy, także tej prawnej, mówimy najczęściej właśnie przy nierównych relacjach władzy. A więc tak jak tu siedzimy, co do zasady ta relacja władzy między nami jest zbliżona, jest podobna. Ale już na przykład gdybyśmy mówili o, no właśnie, obywatelu a policjancie, albo na przykład pacjencie i lekarzu, albo więźniu i pracownika więzienia, to ta relacja władzy tam jest zupełnie inna. I wiemy, że nierówna relacja władzy generuje naruszenia w sytuacji, w której ludzie z urzędu nie są sobie równi. Bo nie mówię o tej takiej równości wynikającej z przepisów konstytucji, równości z uwagi na płeć, rasę i tak dalej, ale że miejsce w życiu, miejsce w państwie powoduje, że te relacje nie są równe. Taka właśnie sytuacja najczęściej generuje problemy i najczęściej generuje te problemy, o których mówimy. Czyli dokładnie tak jak mówisz, kiedy po prostu spotka mnie coś złego na ulicy, ktoś mnie napadnie, uderzy, ktoś mnie oszuka. To wszystko są pospolite przestępstwa prawa karnego. Mamy narzędzia, choćby w kodeksie karnym, żeby przed takimi naruszeniami się bronić. Ale kiedy już mówimy o tej relacji na przykład właśnie protestujący policjant i to jest słowo przeciwko słowu, czyli ja mówię tak było, policjant mówi było inaczej. Dochodzenie tego w sądzie, to już jest bardzo trudne. Co do zasady policjant, który ma władzę, nie tylko tą wynikającą z możliwości legalnego użycia siły fizycznej, ale także na przykład z większej wiarygodności przed sądami, jest jakby ze swojej pozycji tym Silniejszym. Dlatego to prawa człowieka mają chronić mnie, tego w pozycji słabszego i właśnie po to są, właśnie temu mają służyć.
To jest bardzo celne i słuszne, co powiedziałaś. I jeszcze bym może jako jeden tylko dodatkowy wątek dodał, że właśnie konsekwencją tego skupienia tej słabszej pozycji jednostki jest to, że ostatnio, na przestrzeni ostatnich kilku lat zaczęliśmy także myśleć o prawach człowieka w kontekście biznesu. To znaczy zdaliśmy sobie sprawę, że także podmioty wielonarodowe, przedsiębiorstwa mogą naruszać prawa człowieka, bo często posiadają tak silną pozycję, jak posiadają te pozycje państwa. I w związku z tym nie możemy zapominać także o tym, choć to jest oczywiście pewne wyzwanie cały czas w przyszłości, cały czas dyskutujemy o tym, zastanawiamy się, jak to zrobić, żeby pociągnąć także biznes do odpowiedzialności za naruszenia praw człowieka.
No tak, i tutaj znowu można się łatwo posłużyć przykładem. Wyobrażamy sobie na przykład kwestię wolności słowa, a więc takiej wolności, którą teraz bardzo często uzewnętrzniamy poprzez media społecznościowe. Czy właściciel mediów społecznościowych, czy właściciel Xa, Facebooka, Instagrama może rzeczywiście ograniczać naszą wolność słowa poprzez moderowanie wpisów, moderowanie treści, usuwanie naszych kont. Jeśli tak, to gdzie są te granice, kiedy to jest uzasadnione i służy prawom człowieka, bo na przykład ogranicza mowę nienawiści, a kiedy narusza wolność słowa i wkracza w tą naszą chronioną właśnie przez te prawa człowieka wolność. Ale to nie tylko to, bo mówimy tutaj też o prawach pracowniczych, o wielkich korporacjach naruszających często, niestety masowo prawa pracownicze. Możemy mówić o dostępie do opieki zdrowotnej i tego, jak bardzo tą funkcję przejmują teraz prywatne korporacje, czyli jest tego znacznie więcej i chyba też można w tym momencie dodać, że prawa człowieka nie są stałą. One w oczywisty sposób ewoluują razem z ewolucją społeczeństwa, razem z ewolucją społeczeństwa obywatelskiego, a więc zmieniają się. I tak jak kiedyś u zarania praw człowieka jasnym było, że tym odbiorcą, tym odpowiedzialnym, tym adresatem praw człowieka jest przede wszystkim państwo, teraz nie jest to już takie oczywiste, bo właśnie bardzo często tą rolę silniejszego, tą rolę tego mocniejszego w tej nierównej relacji władzy pełnią, tak jak powiedziałeś, korporacje.
Dokładnie. I teraz może, jeżeli pomyśleliśmy przez moment i na tym się skupiliśmy, na adresacie praw człowieka, czyli tym, do kogo je adresujemy, do kogo mamy to, co jest kluczowe w prawach człowieka, czyli pewne roszczenie, domaganie się czegoś od władzy, bo tym się różnią. To jest dla mnie też bardzo ważne, prawa człowieka od norm moralnych, że możemy właśnie na koniec to, o czym wspominałaś, pójść do sądu i powiedzieć, to jest moja wolność wypowiedzi, droga korporacja, drogie państwo, chroń mnie przed naruszeniami strony korporacji, daj mi możliwość krytykowania także postępowania różnych podmiotów międzynarodowych.
Więc mam tutaj to jakby koniec końców możliwość poszukiwania ochrony swoich praw. Ale koncentrując się na tym, kto jest po drugiej stronie, teraz spójrzmy na to, kto jest po tej pierwszej stronie, czyli kto jest podmiotem praw człowieka i zwłaszcza nawet może nie tyle na samym podmiocie, co na takim szczególnym podmiocie, jakim jest obrońca praw człowieka. I obrończyni praw człowieka oczywiście także. Kim są dla ciebie obrońcy, obrończynie praw człowieka?
A to jest właśnie bardzo ciekawe, bo wydaje mi się, że często myślimy o obrońcach praw człowieka jak o jakichś nadludziach. To znaczy trzeba mieć pewnie kilka fakultetów, najchętniej skończone prawo, trzeba brać udział w demonstracjach, trzeba czasem okupić swoją walkę krwią. Nic bardziej mylnego. Ja często mówię, że takim najbardziej pierwotnym z praw człowieka jest dla mnie prawo do protestu. Przede wszystkim dlatego, że to właśnie ten, który zaprotestuje przeciwko mojej krzywdzie, jest najczęściej pierwszym, który stanie w obronie moich praw. Czyli zanim dojdzie do procesu sądowego, zanim w grę włączą się działania jakiejś organizacji, zanim jakiś wykształcony adwokat bądź radczyni prawna będzie mnie reprezentować, to ten, który zaprotestuje przeciwko mojej krzywdzie, na tej demonstracji, o której już mówiliśmy, stanie pomiędzy mną a policjantem, zrobi zdjęcie tego, że ja jestem krzywdzony, nagra to, będzie świadczył w sądzie. Ten, który powie nie rób tak, ten, który stanie przed ambasadą i będzie protestował, bo na przykład na Białorusi dzieje się coś niewłaściwego. Ci, którzy stali przed ambasadą w Rosji, to wszystko są obrońcy praw człowieka. Czyli dla mnie obrońca praw człowieka to jest ten, kto zaprotestuje przeciwko mojej krzywdzie, kto powie o tym głośno, kto upomni się o mnie często w najbardziej banalnych kwestiach i najbardziej banalnych sprawach. I tak, oczywiście mamy szereg wspaniałych przykładów niezwykle dzielnych i odważnych ludzi, którzy pełnią tą funkcję również w sądach, przed trybunałami międzynarodowymi. Mogłabym pewnie wymienić całą rzeszę znakomitych prawników, którzy często za olbrzymią osobistą cenę pełnią tą rolę, ale obrońcą praw człowieka jesteś także wtedy, kiedy wychodzisz na ulicę, żeby powiedzieć na przykład, że to, co stało się wobec kobiet w Polsce, wobec migrantów na granicy polsko-białoruskiej, jest zwyczajnie niesprawiedliwe. I muszę też się z tobą podzielić taką refleksją, że mnie zawsze, nawet po tylu latach, niezwykle wzrusza to, jak ludzie wychodzą na ulicę w tych państwach, w których protest przeciwko rządowi jest karany więzieniem, a często nawet śmiercią. I Kiedy patrzę na przykład na to, co wydarzyło się w Iranie w ramach tej społecznej rewolucji Kobieta, życie, wolność, kiedy patrzę na to, jak zerwali się przeciwko niesprawiedliwości ludzie na Białorusi, to myślę sobie, jak niezwykłą trzeba mieć odwagę, żeby w takim państwie, w którym władza nie akceptuje żadnej tak naprawdę formy oporu, wyjść na ulicę i walczyć, no właśnie, o prawa człowieka. I tam nie ma znaczenia, czy to jest dentysta, czy to jest rolnik, czy to jest młody człowiek, który jeszcze nie skończył szkoły, czy to jest wreszcie emerytka. Tam znaczenie ma ta twoja cywilna, wewnętrzna odwaga i to stanowi o tym, czy jesteś obrońcą lub obrończynią praw człowieka, a niekoniecznie twoje wykształcenie.
Tutaj w pełni się zgadzam i faktycznie, gdy spojrzymy na różne historie, i to nie tylko w naszym kraju, ale właśnie, tak jak powiedziałaś, na całym świecie, to często ten sprzeciw czy niezgoda na krzywdę jest tym czynnikiem, który faktycznie popycha wielu ludzi do działania. I to ludzi, tak jak powiedziałaś, w różnym wieku, z różnym doświadczeniem, z różnymi kompetencjami. I dla mnie takim symbolicznym przykładem z ostatnich miesięcy i lat, może powiem pierw o perspektywie międzynarodowej, bo oczywiście mamy też naszych obrońców praw człowieka i obrończynie w Polsce, o których warto wspomnieć w tym kontekście, ale dla mnie takim symbolicznym przykładem pewnej międzygeneracyjnej wręcz solidarności były działania klimatyczne, które zostały podjęte na przestrzeni ostatnich lat w obronie prawa do czystego klimatu, które, co jest ważne, istotne i to koresponduje z tym, o czym mówiłaś, Aniu, wcześniej w kontekście tego, że prawa człowieka nie są dane raz na zawsze, tylko są takim tworem, który ciągle ewoluuje i o który ciągle musimy się upominać. Tak jest właśnie z prawem do czystego środowiska, które jeszcze przez wielu nie jest uznawane, jeszcze przez wielu jest kwestionowane, ale o które oddolnie właśnie upomina się cały szereg ludzi to w naszym kraju i za granicą. I tym przykładem, do którego zmierzam i którym chciałem wspomnieć, to jest przykład zarówno młodzieży, dzieci, które wniosły skargi do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, jak i również seniorek ze Szwajcarii, które dokładnie o to samo wniosły skargę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, czyli o brak przeciwdziałania negatywnym skutkom kryzysu klimatycznego, który wpływa w dalszej kolejności na przestrzeganie czy możliwość korzystania przez nas z naszych podstawowych praw, takich jak prawo do prywatności, prawo do życia, prawo do wolności przemieszczania się itd., itd. I to jest, wydaje mi się, na tyle symboliczne, że właśnie w jednym dniu, w kwietniu zeszłego tego roku Europejski Trybunał Praw Człowieka orzekał właśnie w sprawie zarówno młodzieży walczącej o prawa i wolności w kontekście kryzysu klimatycznego, który dotknie to za chwilę jeszcze bardziej, jak i osoby starsze, które zdawały sobie sprawę z tego, że walczą właśnie głównie dla swoich dzieci, wnuków i przyszłych pokoleń. Więc obrońcą praw człowieka może być każdy, ale warto wspomnieć w tym kontekście jeszcze o naszych obrońcach i obrończyniach praw człowieka.
Czym są prawa człowieka i co z nich wynika? Dlaczego i jak dotyczą nas wszystkich? Jak wygląda sytuacja w różnych częściach świata i co my mamy z tym wspólnego? O prawach człowieka po ludzku to podcast Amnesty International, z którego dowiesz się więcej o prawach człowieka, czy i jak są przestrzegane w Polsce i na świecie i jak możesz działać.
Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Ja się nazywam Adam Ploszka.
Ja się nazywam Anna Błaszczak-Banasiak.
Dziś w tym kolejnym odcinku postaramy się porozmawiać i przybliżyć Państwu samą ideę praw człowieka, to czym są, na czym polegają, z czym się je je, jeżeli tak można powiedzieć. I w takim razie może bez zbędnego przedłużania zaczęlibyśmy. Aniu, czym dla Ciebie są prawa człowieka?
No właśnie, prawa człowieka to są takie gwarancje, które pozwalają nam, tak zwanym zwykłym szarym obywatelom, czuć się bezpieczniej w swoim państwie, bo chyba warto zacząć od tego, że prawa człowieka z założenia mają ograniczać władzę. Ja często powtarzam, że prawa człowieka utrudniają rządzenie, bo po to są. I wszystkie te głosy, które pojawiają się czasami w debacie publicznej, prawa człowieka nie mogą nas ograniczać, albo prawa człowieka są zbyt wymagające, no to jest właśnie to niezrozumienie. Prawa człowieka to jest coś, co ma gwarantować każdemu obywatelowi, że władza jego państwa te najbardziej fundamentalne, najbardziej podstawowe prawa będzie szanowała bez względu na wszystko. A więc nieważne, czy inaczej byłoby szybciej, taniej, łatwiej. Nie. Ma być być może drożej, być może dłużej i na pewno nie łatwiej, ale z poszanowaniem tych podstawowych praw i wolności.
To jest bardzo fajne, co mówisz, bo mi to zawsze też kojarzy się, prawa człowieka kojarzy mi się ze słowem granica. Granica i to nie tylko w kontekście granicy tego, co teraz się dzieje na granicy, ale bardziej nawet granicy władzy. I pamiętam, kiedyś czytałem taki tekst, który właśnie ładnie był zatytułowany Prawa człowieka, granice władzy, wyznaczającą taką ramę, za którą władzy nie można przekroczyć. I też pamiętam, jak kiedyś starałem się tłumaczyć, czym są prawa człowieka, to wtedy posługiwałem się taką, może nie najlepszą, ale mimo wszystko mam wrażenie cały czas trafną metaforą miecza i tarczy, która pokazuje, że prawa człowieka mogą zarówno służyć jako miecz i tarcza w relacji z władzą publiczną właśnie, czyli tarcza chroniąca nas przed nadużyciami władzy, ale także miecz pozwalający nam czegoś domagać się od władzy, czyli walczyć niejako z władzą, która nadużywa swoich kompetencji, swojej pozycji w relacji do nas. I w tej perspektywie lubię myśleć o prawach człowieka, Bo ta perspektywa pozwala też dostrzec to, że właśnie władzy czasem, która chce iść na skróty, która chce sobie pozwolić na za dużo, łatwo uciekać od tej odpowiedzialności wynikającej z praw człowieka, o której ty mówisz. I jeszcze jeden wątek, który tak wydaje mi się warto o nim wspomnieć i który czasem się gubi, bo właśnie skupiliśmy się na władzy, bo to dla nas jako prawników dość oczywiste, ale warto chyba wspomnieć o tym też, myśląc o prawach człowieka, że one faktycznie kluczowe dla nich jest występowanie w relacji z władzą. I dlatego nie mówimy o prawach człowieka w relacjach między zwykłymi ludźmi, czyli tak jak tu siedzimy i gdybyś, no nie wiem, spoliczkowała mnie teraz, to nie powiedzielibyśmy o naruszeniu praw człowieka, tylko raczej o, powiedzmy, naruszeniu, powiedzmy, jakiejś nietykalności cielesnej, poprawniczemu ujmując to zagadnienie. Natomiast gdyby na twoim miejscu siedział policjant, no to wtedy już jak najbardziej możemy się zastanawiać, czy nie doszło tutaj do naruszenia praw i wolności. Więc jakby to jest, wydaje mi się, kluczowe też.
No tak, bo to właśnie opisuje tą relację, dokładnie tak jak mówisz, czyli prawa człowieka chronią mnie w pewnym uproszczeniu przed rządem, czyli nie są o takich pospolitych przestępstwach karnych. Dlaczego tak jest? Przede wszystkim dlatego, że o przemocy, także tej prawnej, mówimy najczęściej właśnie przy nierównych relacjach władzy. A więc tak jak tu siedzimy, co do zasady ta relacja władzy między nami jest zbliżona, jest podobna. Ale już na przykład gdybyśmy mówili o, no właśnie, obywatelu a policjancie, albo na przykład pacjencie i lekarzu, albo więźniu i pracownika więzienia, to ta relacja władzy tam jest zupełnie inna. I wiemy, że nierówna relacja władzy generuje naruszenia w sytuacji, w której ludzie z urzędu nie są sobie równi. Bo nie mówię o tej takiej równości wynikającej z przepisów konstytucji, równości z uwagi na płeć, rasę i tak dalej, ale że miejsce w życiu, miejsce w państwie powoduje, że te relacje nie są równe. Taka właśnie sytuacja najczęściej generuje problemy i najczęściej generuje te problemy, o których mówimy. Czyli dokładnie tak jak mówisz, kiedy po prostu spotka mnie coś złego na ulicy, ktoś mnie napadnie, uderzy, ktoś mnie oszuka. To wszystko są pospolite przestępstwa prawa karnego. Mamy narzędzia, choćby w kodeksie karnym, żeby przed takimi naruszeniami się bronić. Ale kiedy już mówimy o tej relacji na przykład właśnie protestujący policjant i to jest słowo przeciwko słowu, czyli ja mówię tak było, policjant mówi było inaczej. Dochodzenie tego w sądzie, to już jest bardzo trudne. Co do zasady policjant, który ma władzę, nie tylko tą wynikającą z możliwości legalnego użycia siły fizycznej, ale także na przykład z większej wiarygodności przed sądami, jest jakby ze swojej pozycji tym Dlatego to prawa człowieka mają chronić mnie, tego w pozycji słabszego i właśnie po to są, właśnie temu mają służyć.
To jest bardzo celne i słuszne, co powiedziałaś. I jeszcze bym może jako jeden tylko dodatkowy wątek dodał, że właśnie konsekwencją tego skupienia tej słabszej pozycji jednostki jest to, że ostatnio, na przestrzeni ostatnich kilku lat zaczęliśmy także myśleć o prawach człowieka w kontekście biznesu. To znaczy zdaliśmy sobie sprawę, że także podmioty wielonarodowe, przedsiębiorstwa mogą naruszać prawa człowieka, bo często posiadają tak silną pozycję, jak posiadają te pozycje państwa. I w związku z tym nie możemy zapominać także o tym, choć to jest oczywiście pewne wyzwanie cały czas w przyszłości, cały czas dyskutujemy o tym, zastanawiamy się, jak to zrobić, żeby pociągnąć także biznes do odpowiedzialności za naruszenia praw człowieka.
No tak, i tutaj znowu można się łatwo posłużyć przykładem. Wyobrażamy sobie na przykład kwestię wolności słowa, a więc takiej wolności, którą teraz bardzo często uzewnętrzniamy poprzez media społecznościowe. Czy właściciel mediów społecznościowych, czy właściciel Xa, Facebooka, Instagrama może rzeczywiście ograniczać naszą wolność słowa poprzez moderowanie wpisów, moderowanie treści, usuwanie naszych kont. Jeśli tak, to gdzie są te granice, kiedy to jest uzasadnione i służy prawom człowieka, bo na przykład ogranicza mowę nienawiści, a kiedy narusza wolność słowa i wkracza w tą naszą chronioną właśnie przez te prawa człowieka wolność. Ale to nie tylko to, bo mówimy tutaj też o prawach pracowniczych, o wielkich korporacjach naruszających często niestety masowo prawa pracownicze. Możemy mówić o dostępie do opieki zdrowotnej i tego, jak bardzo tą funkcję przejmują teraz prywatne korporacje, czyli jest tego znacznie więcej i chyba też można w tym momencie dodać, że prawa człowieka nie są stałą. One w oczywisty sposób ewoluują razem z ewolucją społeczeństwa, razem z ewolucją społeczeństwa obywatelskiego, a więc zmieniają się. I tak jak kiedyś u zarania praw człowieka jasnym było, że tym odbiorcą, tym odpowiedzialnym, tym adresatem praw człowieka jest przede wszystkim państwo, teraz nie jest to już takie oczywiste, bo właśnie bardzo często tą rolę silniejszego, tą rolę tego mocniejszego w tej nierównej relacji władzy pełnią, tak jak powiedziałeś, korporacje.
Dokładnie. I teraz może, jeżeli pomyśleliśmy przez moment i na tym się skupiliśmy, na adresacie praw człowieka, czyli tym, do kogo je adresujemy, do kogo mamy to, co jest kluczowe w prawach człowieka, czyli pewne roszczenie, domaganie się czegoś od władzy, bo tym się różnią. To jest dla mnie też bardzo ważne, prawa człowieka od norm moralnych, że możemy właśnie na koniec to, o czym wspominałaś, pójść do sądu i powiedzieć, to jest moja wolność wypowiedzi, droga korporacja, drogie państwo, chroń mnie przed naruszeniami strony korporacji, daj mi możliwość krytykowania także postępowania różnych podmiotów międzynarodowych, więc mam tutaj to jakby koniec końców możliwość poszukiwania ochrony swoich praw. Ale koncentrując się na tym, kto jest po drugiej stronie, teraz spójrzmy na to, kto jest po tej pierwszej stronie, czyli kto jest podmiotem praw człowieka i zwłaszcza nawet może nie tyle na samym podmiocie, co na takim szczególnym podmiocie, jakim jest obrońca praw człowieka. I obrończyni praw człowieka oczywiście także. Kim są dla ciebie obrońcy, obrończynie praw człowieka?
A to jest właśnie bardzo ciekawe, bo wydaje mi się, że często myślimy o obrońcach praw człowieka jak o jakichś nadludziach. To znaczy trzeba mieć pewnie kilka fakultetów, najchętniej skończone prawo, trzeba brać udział w demonstracjach, trzeba czasem okupić swoją walkę krwią. Nic bardziej mylnego. Ja często mówię, że takim najbardziej pierwotnym z praw człowieka jest dla mnie prawo do protestu. Przede wszystkim dlatego, że to właśnie ten, który zaprotestuje przeciwko mojej krzywdzie, jest najczęściej pierwszym, który stanie w obronie moich praw. Czyli zanim dojdzie do procesu sądowego, zanim w grę włączą się działania jakiejś organizacji, zanim jakiś wykształcony adwokat bądź radczyni prawna będzie mnie reprezentować, to ten, który zaprotestuje przeciwko mojej krzywdzie, na tej demonstracji, o której już mówiliśmy, stanie pomiędzy mną a policjantem, zrobi zdjęcie tego, że ja jestem krzywdzony, nagra to, będzie świadczył w sądzie. Ten, który powie nie rób tak, ten, który stanie przed ambasadą i będzie protestował, bo na przykład na Białorusi dzieje się coś niewłaściwego. Ci, którzy stali przed ambasadą w Rosji, to wszystko są obrońcy praw człowieka. Czyli dla mnie obrońca praw człowieka to jest ten, kto zaprotestuje przeciwko mojej krzywdzie, kto powie o tym głośno, kto upomni się o mnie często w najbardziej banalnych kwestiach i najbardziej banalnych sprawach. I tak, oczywiście mamy szereg wspaniałych przykładów niezwykle dzielnych i odważnych ludzi, którzy pełnią tą funkcję również w sądach, przed trybunałami międzynarodowymi. Mogłabym pewnie wymienić całą rzeszę znakomitych prawników, którzy często za olbrzymią osobistą cenę pełnią tą rolę, ale obrońcą praw człowieka jesteś także wtedy, kiedy wychodzisz na ulicę, żeby powiedzieć na przykład, że to, co stało się wobec kobiet w Polsce, wobec migrantów na granicy polsko-białoruskiej, jest zwyczajnie niesprawiedliwe. I muszę też się z tobą podzielić taką refleksją, że mnie zawsze, nawet po tylu latach, niezwykle wzrusza to, jak ludzie wychodzą na ulicę w tych państwach, w których protest przeciwko rządowi jest karany więzieniem, a często nawet śmiercią. I kiedy patrzę na przykład na to, co wydarzyło się w Iranie w ramach tej społecznej rewolucji Kobieta, życie, wolność, kiedy patrzę na to, jak zerwali się przeciwko niesprawiedliwości